Natsu nie. Okazało się, że stara miłość nie rdzewieje i że rzeczywiście Natsu jakby z delikatnym opóźnieniem, a ja to wam mogę za chwilę narysować, jest w ciąży z panem na L. Więc no. I Marcin się zdenerwował i pomimo, że de facto jakby to zdrada nie była, bo jakby ten stosunek wydarzył się x czasu temu, no to Natsu sobie po prostu, znaczy Marcin sobie po prostu nie wyobrażał, żeby Natsu urodziła dziecko Leksia, bo z Leksiem jest w ciąży. Marcin powiedział tak, cytuję. No chyba cię pojebało. A dlaczego? No bo jak dobrze wiemy, jakby mini Leksiu jakby całą tą tutaj sytuację walną wywróci od góry do dołu. No Natsu jest taka, więc jak mini Leksiu taki tam wyjdzie z taką głową szeroką jak telewizor plazmowy LCD 66 cali, no to jakby tam, to ja nie wiem, czy są ludzie na, czy są